Dzień dobry, dzień dobry, jestem Damian, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, jest to kolejny odcinek Geometry Dasha. I tak, w poprzednim odcinku zrobiliśmy kilka leveli, czyli przede wszystkim właśnie Clubstep, Electrodynamics, Hexagon Force, a także Blast Processing, dokładnie. Dzisiaj czas uderzyć w demony. Tak więc nie wiem, czy to zrobię na jednym materiale, zależy, jak długo będzie trwała narywka i zależy, jak długo zajmie mi przejście tych dwóch demonów. Więc może być zabawnie, może być specyficznie i może być ciężko, bo tu zostało troszeczkę poziomów jeszcze do przejścia. Dobra, to co? Wbijamy jako pierwsze to E2 i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Poziom to E2, O, się wywaliłem. Wiele wspomnień miałem z tym poziomem. Bardzo dużo, bo to jest dosyć niby prosty demon, a zarazem trudny demon. Uwaga, teraz wciskamy i teraz tak, tu mamy niewidzialne bloki. Raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tak, tu mamy dużo timingu, dużo fejku, dużo niewidzialnych bloków. Cyk, cyk, cyk. Mamy to, ok. Tak, UFO part, który był na timing. Cube part całkiem prosty. I upierdliwy shift. No właśnie, 39%, nie ma tragedii. I celem oczywiście jest przejście tego poziomu. Pokażę wam, gdzie są wszystkie coiny. Je oczywiście zdobędę. Oj, na to też trzeba uważać odpowiednio, musimy być na odpowiedniej wysokości. O Jezu, co ja robię? Obstawiam, że tak będzie z 200 podejść do TOE. Tak zwykle było. Więc, no fuck, jeszcze podejrzewam, że z godzinka minie. Zobaczymy. Na pewno wiem, że będę musiał się bardziej skupić. Bo to już nie są przelewki. Jak Clubstep jeszcze można było sobie brać na przelewkę to, bo wiadomo, był prosty. To tutaj trzeba się skupić. Ten poziom mnie nie lubi. Ok, jesteśmy tutaj z powrotem. Dobijamy właśnie Cube Parta i weźmiemy Shipa. Upierdliwego, bo tu musimy trafić odpowiednio. Tutaj. Uwaga na dole na kolce. Po środku, ale nie za wysoko, bo wiadomo, się wywalimy tak ja. O Jezu, co ja zrobiłem? Okej, jesteśmy. Udało się. Lecimy po rekord i teraz tak, tu mamy triple jumpa. Raz, dwa. Skok i mamy wave'a. Który nie jest całkiem taki ciężki. Tak, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Drugi wave i tu uwaga, na dole będzie coin. Cyk i teraz ship. I nie trafiłem. Okej, mam to. Dół i góra, jest. Chwila pauzy. Ship, znaczy ten cube. I za chwilę będzie najtrudniejszy moment, czyli ship.
No właśnie, to jest najtrudniejszy moment, kurde, w tym poziomie. 80%, dobra, nice. Nieźle. Bywało gorzej. O fuck. Bywało gorzej. To jest moment, gdzie moglibyśmy skoczyć teoretycznie na practice mode'a, żeby spróbować przypomnieć sobie, jak się gra ten poziom. Tak więc chyba tak zrobię. Nagrywam 9 minut już, okej. Jeszcze jedno długie podejście i wbijam na practice mode'a, tak myślę. Dobra, nie, to chyba dobry moment, żeby wejść na practice mode'a, bo już kurde, my już powoli tracę cierpliwość. Nie powiem, że nie. I tak, tutaj momenty to tutaj ogarnęliśmy do 80%, to widzimy się na 80%. Uwaga, dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jaki to jest ruch. Przypomnijmy go sobie. Taką jakby łódeczkę musimy zrobić. Dokładnie. I tu na górze mamy ostatniego coina. A dalej mamy UFO, do góry nogami, mini wave, pierwszy raz w tej wszystkich levelach. No i końcówka jest banalna. Second theory. Dobra, startujemy. Okej, jesteśmy w tym fragmencie, kurde. Oj, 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 dobra. Czy ja złapałem tego innego jumpada? Udało się! Na styk. Nie! Za wcześnie skoczyłem. Okej. Kolejne podejście. Ojej. Okej, minęły 2 dni. Wracamy do przeklętego TOE. Mam nadzieję, że zaraz nam się uda. Trochę poćwiczyłem końcówkę, więc zobaczymy. Poćwiczyłem, w sensie porałem na zewnętrznym zapisie. Takie tam może kilka prób po prostu, żeby było podejście. Okej. Okej. Mamy ten part.
Dobra, mamy to. UFO part. Mini wave. I cube. I mamy to. Boże, w końcu. Tak jest. TOE2 ukończony, w końcu. Demon Chaser, dobra. Zajęło to... Oj, Jezu, achievement to poleciało. Ale zajęło to o wiele zbyt długo. I prawie serducho mi wleciało z tej klaty. Nie, 169, myślałem, że będzie więcej tego. Dobra, nie, <laughs> dobra, czyli jednak nie ma tragedii, jest lepiej jak było, bo zwykle 240, 250 coś koło robię aptentów, a tutaj ciutkę lepiej, ale mogło być jeszcze lepiej mogło być. Mogłem to ukończyć o wiele prędzej, bo wiadomo, poziom poziomem nierówny. Tak, to znaczy, jak przechodzisz level 15 razy, to chyba się prędzej czy później robi prędzej go, <laughs> hehe.
Dobra, tutaj quest odebrałem. Dobra, wejdźmy sobie dalej. Tak, TOE2 ukończony, więc przejdźmy sobie do kolejnego poziomu w tym odcinku. Geometrical Dominator. Geometrical Dominator znaczy, to się powinno czytać. Dobra. Ten poziom to już jest 2.0 update i wprowadza mechanikę robota. Robota, właśnie. Czyli tego ludka, którego jeżeli przytrzymamy przycisk, to skacze wyżej po prostu. I biegnie, biegnie, to jest... Ała. Jedyna postać, która biegnie. <laughs> Okej, jesteśmy tutaj. I teraz tak, skaczemy, pomijamy sobie tutaj, żeby zdobyć coina i lecimy, dokładnie. Lecimy teraz shipem, który w sumie jest całkiem niezły i właśnie ten level też dodaje dużo movement obiektów, czyli obiekty, które po prostu się poruszają, są animowane, są, nie wiem, bloki, które właśnie przeskakują, tak tutaj widzicie. W ogóle sporo nowych efektów. Oczywiście wykorzystanie w designie widzialnych bloków, o, tutaj w gameplayu. Ale widać pełne dostosowanie i się wywaliłem i tu widzieliście w ogóle różowy, różowy orb. Nieźle. Sporo, sporo ciekawych rzeczy się dzieje. Okej, wracamy do tego miejsca. Ponownie mamy Speedwaya, coś na zasadzie może Mario. Ogólnie arcade'owy strasznie poziom. No i czemu ja się wywaliłem na tym samym kolcu? Albo dobra, na kolcu dalej. Tam był drugi coin, by the way. Okej. Tu skaczemy. Okej, musiałem z krawędzi. Nie wiem, jakbyście... Może to jest po prostu moje wrażenie, że był trudniejszy skok, ale dobra. W ogóle lecimy pod wodą, co ciekawe i... Kolejne UFO. Tu jeszcze w miarę prosto i na chwilę będzie part, który ludzie zbytnio nie lubią. Czyli niewidzialny part. Aczkolwiek jest on w miarę prosty, intuicyjny, bo wszystko się wyświetla jakby pół sekundy przed. Więc jak ktoś ma dobry refleks, to może da radę spokojnie zrobić. I teraz tak, szybki wave. I teraz UFO. Musimy kliknąć te zielone te. Lecimy dalej, znowu te zielone klikamy, tu lecimy, tu i teraz tak. Tu lecimy dołem, bo tu mamy ostatniego coina. I końcówka robotem, gdzie skoczymy. O Jezu, na stek wskoczyłem, ale mamy to. Mamy poziom po prostu zrobiony. Geometria Dominator. I mamy na wszystkie trzy coiny, bardzo fajnie. I kolejny questik wykonany. Jej, dobra. Cudownie. Tak, bo ruszyłem questami. O, mieliśmy w ogóle tylko 5 prób. Ruszyłem questami, bo czemu nie? Czemu nie? Bo tego, przecież robiłem odcinki, widzieliście na kanale, robiłem odcinki właśnie, że przechodziłem poziomy różne. Tak więc dlatego. Dobra, czyli mamy ten poziom, więc od razu weźmy sobie practice mode, ogarnijmy. W ogóle jak widzicie sobie zrobiłem te ikonki bardziej takie przezroczyste.
Mamy to tutaj w opcjach, macie Practice UI i mamy tutaj właśnie Opacity, a weźmy sobie takie coś. Practice Music dalej zablokowany, Unique Music Unlocker to play normal music in practice mode, dokładnie. No dobra. To się bodajże za diamenty kupuje, jeśli dobrze kojarzę, albo za ileś tam orbów, nie wiem, nie pamiętam. Jedno wiem, że szybko przejdziemy poziom i lecimy na Deadlocka. Bo to będzie chyba ostatni poziom w tym odcinku, myślę, bo jakby nie ma sensu się pchać za szeroko na poziomy, gdzie mamy dwa intensywne poziomy właściwie, czyli Deadlocka, a także Toe, które są naprawdę upierdliwe. Jak skoro Toe mi zajął 169 prób, to nie zdziwiłbym się, jakby Deadlock zajął mi z 300. Na spokojnie z 300, chyba że mi się przyfarci i będzie mniej prób, co będzie śmieszne, ale okej. Z pewnością muszę się bardzo uskrzydliwić na cierpliwość, bo w Toe mi cierpliwość siadła. I to znacząco. Dokładnie. No i mamy kolejny kolorek odblokowany, nice. Pozostało 135 giga, może być ciężko, ale dobra, zobaczymy. Poziom Deadlocked. Muzyka ma fajną F777, który ma prawa autorskie oczywiście, więc prawdopodobnie albo zupełnie wyciszę ścieżkę audio, albo nie wiem. Jedno wiem, że tu mamy jeszcze w miarę prosty part z cubem. Co ten poziom dodaje? Zielone orby, które dodaje update, a także teleport, portale i właśnie i obiekty typu kluczyki. Kluczyki, które możemy sobie podnieść, właśnie tak samo tak mieliśmy w poprzednim poziomie tak zwane zielone takie dzwonki, ja bym powiedział, takie pierścienie, które trzeba było kliknąć, to tutaj też... Oj Jezu, ale powiedziałem. Zbieramy kluczyk i to nam odblokuje coina. I to jest jednolity jakby ruch. Tak naprawdę to jest po prostu item, bo item, bo pick-up, a za nim ukryty jest po prostu w edytorze trigger, który odblokowuje po prostu jest... O Jezu, za wysoko poleciałem. Trigger, który odblokowuje nam cały poziom, można powiedzieć. I tak, na mnie zbytnio wrażenie już nie robi ten poziom. Pamiętam, że na pewno na ludziach, którzy odkryli dopiero ten poziom, dopiero robił wrażenie, ludzie byli w szoku, co to w ogóle jest, jak to grać, czemu to takie szybkie, czemu to w ogóle. No kiedyś tak było. A teraz każdy ma raczej wyrąbane w ten poziom, więc no. Jedyne co to pojawiają się jedynie remake i przeróbki z tym poziomem. To jest bardzo fajny content. O, zebraliśmy klucze, nice. Teraz tak, lądujemy na niebieski, czerwony, wywalają nam potworka. Cyk, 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 dobra, nice. Mamy UFO parta, teraz szybki cube. Do robota, któregoś, na którym się wywaliłem. Okej, wracamy do rozrywki. Kolejny inny dzień. Jesteśmy dzień po finale właśnie kontestu na NCS Gauntlet 1 i 2. 10 wygranych. Część leveli udało mi się nawet zagrać już w trakcie odcinków z Completion, więc bardzo fajnie. Ale tymczasem próbujemy przejść Deadlocka. Okej, mamy wave zrobione, nie złapałem tego. 32% miałem, dobra. To skipniemy do tego momentu.
Okej, mamy kluczyk. Teraz tak, ball part. UFO part. I się wyje. Okej, jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy wcześniej. Czyli mamy cube'a, mamy robota. Skok, skok, fake i teraz mamy bola z powrotem. Z mechaniką teleportu, czyli mamy całkiem ciekawy. Okej, mamy coina i się zje. Okej, wracamy do cube partu. Tu odblokowaliśmy kluczyk, klikamy ten drugi. Cyk, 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 pomijamy, cyk. Dobra, tu takie mini fejki. Orb, tu spadamy w dół, bo tu mamy tego, tu musimy wyżej, niżej. I like this part. Mamy shipa, który jest upierdliwy, ale do przejścia. Okej. Dwa, trzy. I poleciałem za wysoko. Kurde, muszę od razu. Raz, dwa, trzy. Od razu kliknąć, żeby polecieć po coina. Dobra. Czyli mamy 66%, czyli potencjalne miejsce, gdzie mogę się prawie wydupić. Aczkolwiek wydupiam się na 72% zawsze, bo tam jest dalej wave. Dokładnie. Dobra, chyba dobry moment będzie, żeby przejść practice mode'a, żeby pokazać wam, co dalej znajduje się w poziomie. Tak, dwa coiny już mniej więcej wiecie, gdzie znajdują się, więc nie muszę mówić. Ponownie ship part, ten, gdzie RobTop rzekomo lubi ten part w tym poziomie. Raz, dwa, trzy, takie coś. Okej, taki ruch i tu mamy trzy takie pseudo boss fighty i mamy wave'a. Skupiamy się na tym dolnym. Nie jest taki aż zły, jak widać. I tutaj jest dosyć stresujący part. Tutaj jest głównie pamięciówka, więc zresztą strzałki w miarę pokazują na ostatnią chwilę, o co chodzi, ale lepiej, o fuck, lepiej pamiętać. I tutaj dalej jest w miarę prosto. Raz, dwa, raz, raz, dwa, trzy, raz, dobra. No i mamy to. Tylko ja się cofnę do tego partu, bo chcę coś sprawdzić. Raz, raz, dwa, raz, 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 raz. A, czy tak po prostu można przelecieć, dobra, spoko. Byleby się trzymać w miarę góry, więc spoko. To jest, powiem tak, dotrzeć do wave'a bez stresu, bez wywalenia się i przejść pamięciówkę shipa i mamy właściwie wygraną w kieszeni, jeśli chodzi o poziom. 11 prób tylko na practice mode plus 5, bo failowałem, więc nie jest tak źle. Dobra, kolejny dzień. Mam nadzieję, że wszystko się poprawnie nara. Oby. Tu się pokazało. O, nowy ten shard dostałem, nice. Okej, bo tu mamy shardy, dokładnie. Earth shard i Soul sharda mam. Nice, okej. Dobra, Urban, skup się. Dobra. Ship part. Uwaga, teraz będzie wave.
Wiedziałem, że się na wave wyjebie. Okej, full focus. Mamy finish? Nie wierzę, udało się. Wow! Nie wierzę w to, widzowie. Poszło o wiele szybciej. O, The One. Poszło o wiele szybciej, niż się mogło wydawać w ogóle. Ej. <laughs> Sam achievementarz. Pitch się aż zwiększył tych achievementów. Yo, man. Ej, tylko 95 prób. Zajebiście. To lepiej jak ten, lepiej jak to. To mi totalnie pechowo poszło. Ale Deadlocked? Jestem w szoku, widzowie. Nie wierzę. To co, widzowie? Pozostałe dwa poziomy. Finger Dash i Dash. Jak widać, 0 prób. One raczej pójdą szybko. Potem mamy jeszcze The Tower. Jak wejdziemy sobie, to tu mamy 4 kolejne poziomy i to będzie osobny odcinek. Tak więc tak samo przydałoby się pobawić trochę z sekretami tej gry, bo trochę ich jest, a kluczyków nazbierałem, więc będzie można spokojnie wejść właśnie w te miejsca. Więc dobra, ja zapisuję progres, bo jest to coś niesamowitego. Idę montować film i wrzucę wam go, hi hi hi. Albo nagram z rzędu drugi odcinek, żeby mieć z głowy. Jak nagram, to wtedy wam zmontuję, jakby wydam. Jakby teraz chcę wrzucić właśnie odcinek tego z Geometry Dasha, potem odcinek z Age'a, gdzie gram właśnie wyspami grenlandzkimi, a później będzie jeszcze MCK, będzie aktualny odcinek, który nagrałem. No i potem oczywiście nic innego jak, albo ty, a może po Age'u byłby Geometry Dash i dopiero po Geometry Dashu byłby MCK. To brzmi jak plan, tak mi się wydaje. Więc dobra, to ja takie razie się z wami żegnam, dziękuję za uwagę i na razie!